Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. W Ekstraklasie opadły już trochę emocje, ale za to ciekawie dzieje się w niższych ligach. W Toruniu odbyły się derby, na które z Włocłavią przyjechała Zawisza. Odra Wodzisław swoją oprawą sprowokowała Stilon do interwencji na płycie boiska, a Widzew zaprezentował efektowną oprawę, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Niestety w Łodzi sektor gości jest zamknięty i na meczu Widzewa z Górnikiem zabrakło Torcidy. Ultras Widzew zaprezentował oprawę pod tytułem Świata poza tobą nie widzę. Na sektorówce pośród gwiazd znajdował się kibic astronauta, a konstelacja utworzyła napis Widzew. Łącznie na stadionie zasiadło siedemnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden widzów i była to trzecia najwyższa frekwencja w kolejce.
Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów pożarowo niebezpiecznych.
Zmianę w drużynie gości.
Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów pożarowo niebezpiecznych.
Trzecią bramkę dla gości zdobywa numer czterdzieści jeden Daisuke Yakota.
Odra Wodzisław Śląski grała w sobotę mecz w Gorzowie Wielkopolskim z miejscowym Stilonem, a fanatycy z nadgranicy okrzyknęli ten wyjazd najważniejszym w rundzie. W klatce na stadionie stawiło się stu siedemdziesięciu dwóch gości, w tym sześćdziesięciu czterech kiboli Falubazu. Odra na ten mecz przygotowała oprawę, na której znajdował się poobijany kibic Stilonu z napisem Bastujemy i wstajemy, co sugerowało niehonorowe zachowanie. Do tego na płocie znalazło się hasło w stylu popularnego serialu Trudne sprawy po gorzowsku. Prawdziwy kibic Stilonu twierdzi, że młody Stilon ich nie reprezentuje. Stilon na tym meczu zaprezentował oprawę pod tytułem Lubuskie całe niebiesko-białe. Do tego zadymili boisko, co postanowili wykorzystać i wysypali się na murawę, aby wyjaśnić treść oprawy gości. Jako ciekawostkę dodam, że Odra wygrywała to spotkanie zero trzy do przerwy, a ostatecznie wygrał Stilon cztery do trzech. Ten mecz z trybun oglądało około tysiąc dwieście widzów.
Aby zawodnicy udali się do szatni. A ja raz jeszcze z tego miejsca proszę, aby kibice wrócili na swoje miejsca. W przeciwnym razie mecz zakończy się walkowerem. Drodzy kibice, sytuacja zespołu w tabeli jest na tyle niekomfortowa, że nie możemy pozwolić sobie na takie zachowania. Mecz może zostać uznany i zakończony jako walkower na korzyść zespołu gości.
Włocłavia mocno zmobilizowała się na wyjazd do Torunia, czego efektem w klatce było dwieście osiemdziesiąt głów. Gości tego dnia wspierało osiemdziesięciu zawiszaków i pięćdziesięciu czterech fanów Górnika Konin. Podczas drugiej połowy przyjezdni zaprezentowali oprawę z hasłem „Dzięki nam w tej lidze nie wieje nudą”, które po chwili zmieniło swoją treść na „Dzięki wam w tej lidze wieje chuj”. Do tego odpalono świece dymne, strobo i race, a część z pirotechniki postanowiła opuścić sektor.
Proszę mieć świadomość, że te straty, które tutaj były dokonane zarówno na bieżni, jak i na trybunie, to będzie tymi stratami obciążony klub z Włocławka.
Elana na tym meczu odpaliła trochę piro. Warto również wspomnieć, że na wyjazd do Gliwic wybrało się dwustu dwudziestu pięciu koroniarzy. sześciuset fanów Jagiellonii odwiedziło Łazienkowską w Warszawie. Mecz Legii z Jagą z trybun obejrzało dwadzieścia dwa tysiące sto trzydzieści siedem widzów, co było najwyższą frekwencją w kolejce. Płocka Wisła w osiemdziesiąt dziewięć osób była obecna we Wrocławiu. Śląsk wygrał i tym samym jest jeszcze w grze o utrzymanie.
I będziemy w to wierzyć do ostatniej sekundy meczu w Warszawie. Ekstraklasa, Ekstraklasa W K S. Ekstraklasa, Ekstraklasa.
Miedziowi w sześćdziesiąt osiem osób zaliczyli wyjazd do Krakowa przy Kałuży, a Miedzianka zaliczyła wyjazd do Szczecina. Na stadionie Pogoni łącznie zasiadło osiemnaście tysięcy pięciuset szesnastu widzów i była to druga najwyższa frekwencja w kolejce. Lechiści oglądali mecz w Mielcu pod stadionem, bo kierownik do spraw bezpieczeństwa zabronił wniesienia transparentu. Kolejorza w Częstochowie wspierało trzystu trzydziestu dwóch kiboli. Raków zaprezentował oprawę z hasłem „Nie usłyszysz od nas basta, władcy świętego miasta”.
Przypominam, że używanie środków pirotechnicznych na stadionie jest zabronione. Proszę o niezwłoczne ugaszenie. Raz jeszcze.
Do używania środków pirotechnicznych na stadionie jest zabronione.
Gieksiarze na meczu z Puszczą wywiesili transparent skierowany do zarządu. Kasa na kontach, cel utrzymanie, skończcie gieksy, ośmieszanie. Na mecz do Opola udało się stu sześćdziesięciu czterech fanów rzeszowskiej Stali. Fani łódzkiego klubu sportowego wypełnili klatkę w Niepołomicach na meczu z Sandecją. W Krakowie pojawiło się blisko trzysta głów Polonii Warszawa. Czarne koszule są już prawie pewne awansu do pierwszej ligi. Unia Tarnów zaprezentowała oprawę co nas nie zabije, to nas wzmocni. Kluczbork odwiedziło trzystu fanów bytomskiej Polonii. K S U to coś więcej niż klub. Takie hasło znalazło się na oprawie Unii Oświęcim. W Sulejówku zameldowało się około stu pięćdziesięciu fanów Mazowii i zaprezentowali podświetlaną folię. Górnik Konin podejmował u siebie drużynę Wiary Lecha. Lechici wspierani byli przez ponad trzystuosobową grupę kiboli złożonych w znacznej mierze z F C Konin oraz F C Koło i zaprezentowali oprawę z hasłem Obowiązki wzywają, kibole D W L-kę wspierają. Łańcuchy zaprezentowały dwie oprawy. Jedyni chuligani tego miasta, a druga prezentacja to race i świece dymne w barwach. Padła zgoda pomiędzy Polonią Warszawa a Sandecją Nowy Sącz. O jej zakończeniu poinformowali kibice Sandecji na swoim profilu. W tym wydaniu to już wszystko, a już w następnej kolejce Legia Warszawa mobilizuje się na wyjazd do Gdańska. Jest to ostatni wyjazd legionistów w tym sezonie i ostatni mecz lechistów u siebie w Ekstraklasie, więc pewnie będą chcieli się godnie pożegnać. Polonia Warszawa natomiast w sobotę będzie grała mecz z Olimpią Elbląg i jeśli wygra spotkanie, będzie mogła się cieszyć awansem do pierwszej ligi. Olimpijczycy nie będą mogli się pojawić na tym spotkaniu, bo ciąży na nich zakaz, jaki otrzymali za mecz ze Stomilem. Zamiast tego wybierają się z Legią do Gdańska. Największe zainteresowanie wzbudzać będą derby, które odbędą się w Toruniu. Elana od razu po Włocławii tym razem będzie gościć swoją największą kosę, czyli bydgoskiego Zawiszę. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie i co sądzicie o tej kolejce. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.